Reklama internetowa wkracza w nową erę. Pierwsze w Polsce innowacyjne rozwiązanie. Bezpośrednie połączenie telefoniczne firmy z klientem. Co ważne, usługodawca płaci tylko za efekt, czyli połączenie telefoniczne z zainteresowanym klientem bądź przesłanie es em esem danych klienta. Taką możliwość daje tylko po problemie kropka p l. Oto jak działa. PoProblemie to nowoczesny serwis skupiający specjalistów branż usługowych. Większość klientów poszukuje produktów lub usług w internecie. Chcą jak najszybciej znaleźć odpowiednią lokalną firmę. Tradycyjne wyszukiwarki dają jednak zbyt wiele wyników lub po prostu nie trafiają w punkt. Serwis PoProblemie telefonicznie łączy klientów z firmami, które podejmują się realizacji zlecenia. Klient określa branżę i lokalizację. Następnie wypełnia formularz zlecenia, podając swój numer i opisując problem. Określa również, z iloma usługodawcami chce być połączony. Zlecenie jest natychmiast przekazywane do firm, które wybrały najwyższą stawkę za połączenie z klientem i spełniają określone przez zleceniodawcę kryteria. System łączy się ze specjalistami i odczytuje treść zlecenia.
Mój telewizor nagle przestał działać, naprawa pilnie potrzebna.
Usługodawcy zainteresowani zleceniem mają możliwość, wykorzystując aparat telefoniczny, zwiększyć wcześniej ustaloną stawkę za połączenie z klientem. Po wysłuchaniu treści zlecenia firmy łączone są ze zleceniodawcą. Zajrzyj na w w w kropka po problemie kropka p l. Składasz zlecenie i po problemie.